Cześć, w dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jaką usterkę miałem w Subaru, bardzo irytującą i miałem duży problem, żeby ją zdiagnozować. Na szczęście, o dziwo, pomogła mi w tym instalacja gazowa, a dokładniej funkcje diagnostyczne, które w tej instalacji się znajdują. Także przy pomocy smartfona i sterownika gazowego udało mi się rozwiązać ten problem. Samochód mój zachowywał się w ten sposób, że tak jak widać na filmie, radio, wyświetlacz gasło. Nie potrafiłem w ogóle wyczuć, w których to jest momentach. Tutaj na filmie jest to w momencie lekkiego dodania gazu. Momentalnie radio się wyłącza. Natomiast podczas jazdy czy podczas wcześniejszych testów tak po prostu nie było. To radio gasło najczęściej zaraz po odpaleniu samochodu. Przez parę minut miało takie akcje, że się wyłączało, po czym się włączało. Tutaj na wykresie widać, jak się zachowywało napięcie. Ta górna linia nas tylko interesuje. I w momencie, gdy te wysokie piki po prostu są ścięte, tam napięcie ładowania już dochodziło do ponad 17 V, a czasami zaobserwowałem nawet tych volt 18. Tutaj mam połączenie z kamery i odczytu napięcia ze sterownika gazowego, tak żeby <laughs> sobie to dokładnie wszystko zgrać w czasie i potwierdzić tylko wtedy jeszcze moją hipotezę. I w tym momencie widzicie, co się dzieje z napięciem. Regulator ewidentnie sobie nie radzi i gdzieś wyskakuje to napięcie ponad normę, radio się wyłącza. Postanowiłem, że zacznę od przeczyszczenia styków do kostki sterującej alternatora. Tam są aż 3 piny. Pomyślałem sobie, może coś nie łączy, wprowadzę jakieś zakłócenia i stąd się bierze takie zachowanie tego alternatora. Więc rozebrałem kostkę, podoginałem piny, wyczyściłem to, zastosowałem jako kontakt spray WD-40. Uważam, że to jest najlepszy środek do tego typu zastosowań. Także piny jakimś narzędziem dentystycznym sobie podoginałem. Potem to wszystko zmontowałem do kupy i no niestety zobaczycie, co się działo dalej. Tam pstryknęła mi kostka, spadła na silnik. Na szczęście w bokserze jest to o tyle fajne, że tam nie ma zbyt wielu zakamarków, gdzie mogłoby się coś zapodziać. Najczęściej jak coś spadnie, to spada na blok i tam leży. Albo na głowicę. Więc część kostki ląduje na swoje miejsce. Wspomniane wcześniej WD-40. Wydmuchujemy sprężonym powietrzem i wpinam kosteczkę.
Nie zapomnieć o przewodzie gazowym i do auta na testy. Oczywiście szukałem w internecie informacji, które by mi pomogły rozwiązać ten problem. No niestety natknąłem się tylko na informacje w rodzaju wymień wyświetlacz, wymień radio, mi to pomogło. Na szczęście nie poszedłem w tym kierunku, bo to był ślepy zaułek. No i niestety wyczyszczenie nic nie zmieniło, radio dalej, dalej gaśnie, także konieczna jest wymiana. Ja szukałem w internecie wszędzie regulatora napięcia do tego alternatora mojego. Nie udało mi się znaleźć. Nie udało mi się znaleźć nawet kompletnego alternatora do mojej wersji, czyli wersji 3.6. Ale znalazłem za to nowy alternator marki AS, tylko wersja 3-litrowa. Stwierdziłem, że zaryzykuję, zamówię, porównam sobie wizualnie, czy to wymiarami wszystko pasuje i w razie czego zamontuję. Różnica w parametrach między wersją 3-litrową a wersją 3.6 jest taka, że wersja 3-litrowa jest o 20 A słabsza. Po prostu ten alternator będzie dysponował mniejszą mocą, 20 A, dużo, niedużo, ciężko powiedzieć. Postanowiłem, że zaryzykuję i tak za bardzo wyjścia nie mam. Nie będę zamawiał żadnych używek, nie mam czasu, żeby ten alternator mój oddawać do regeneracji do jakiegoś zakładu, który się w tym specjalizuje. Ja części nie mogę znaleźć, więc wpadnie nowy z wersji 3-litrowej, o ile będzie pasował. W Subaru na szczęście demontaż samego alternatora jest po prostu bajecznie prosty. Tak więc wymiana nie stanowi problemu. Nawet gdyby ta wersja 3-litrowa w jakiś sposób się nie sprawdziła, to po prostu wrócę do mojego starego alternatora. Może znajdę czas, żeby go oddać do regeneracji. Może gdzieś na eBayu kupię regulator i sam to wymienię. Zobaczymy. Najpierw zamontujemy. Przewód plusowy, jeżeli nie chcecie rozłączać alternatora, koniecznie tak zabezpieczyć, żeby przypadkiem nie zwarł się z masą. Do napinacza używam sobie klucza łamanego, który jest na przegubie. Ręcznie napinacz jest zbyt mocny, żeby to naciągnąć, więc sobie przedłużam ten klucz i naciągam paseczek, tak żeby ściągnąć i uwolnić alternator. Sam alternator trzyma się tylko na dwóch śrubach. Jedna długa spinająca z tą tulejką montażową, druga ta, którą właśnie teraz wykręciłem. Ta śruba jest w troszeczkę niewygodnym miejscu, ale to naprawdę jest żadne utrudnienie. W niczym to nie przeszkadza. Popuszczamy alternator, wykręcamy śrubę ile gdzieś tam możemy w palcach. No i trzeba troszeczkę się z tym poszarpać, ponieważ ta tulejka dość mocno trzyma alternator, więc rączkami szarpiemy, ciągniemy, no uderzamy, w końcu wychodzi.
Już się nie mogę doczekać, aż trafi na stół. Łożyska nie huczą, coś tam lekko świszczy i są obok siebie. Koło pasowe to nowe wygląda na trochę szersze, ale to chyba tylko złudzenie jest. Tył. Ewidentnie tył jest inny w tych alternatorach. Wersja 3.6 ma jakby większy radiator, ale wysokość się zgadza. Ilość rowków na kole też się zgadza. Umiejscowienie plusa i wtyczki jest takie samo, mocowania się zgadzają. Nic, przekręcam i montujemy. Zobaczymy, czy to się nada, czy się nie nada. Teraz akumulator w samochodzie mam troszeczkę rozładowany, tam podczas testów dość mocno go obciążałem. A wszystko po to, żeby sprawdzić właśnie, jak nowy alternator, wiedząc, że jest słabszy, poradzi sobie z zasileniem podstawowych odbiorników: radio, klimatyzacja, światła i lekko rozładowany akumulator. I zobaczyć, czy on sobie po prostu poradzi, czy będzie w stanie wygenerować odpowiednio duże napięcie, by doładować to wszystko. Tutaj ładna melodyjka mi się zagrała kluczem, stwierdziłem, że muszę to powtórzyć. Dokręcamy śruby, czyścimy przewód plusowy zasilający, zakładamy pasek i całą resztę w sumie analogicznie do demontażu. Tego wspornika na dobrą sprawę u mnie mogłoby nie być, ponieważ nie mam osłony silnika, on tylko tą funkcję pełni, ale stwierdziłem, że może kiedyś się skuszę i kupię sobie piękną osłonę z napisem H6. To się jeszcze może przydać. Dokręcamy wszystkie śruby. Przewód plusowy dość mocno, ale żeby też z rozsądkiem do tematu podejść. Wtyczka klik. Miło. Przewodzik gazowy i test. Tutaj zrobimy sobie już nakładkę z wykresu napięcia. No i zobaczymy, jak on powoli wstaje. Nie będę go na początku gazował ani obciążał, ponieważ to jest nowy alternator. Chcę, żeby szczotki węglowe się na spokojnie ułożyły do wirnika, do pierścieni ślizgowych.
I wstaje. Wykres jest fajny. Ogólnie na starym alternatorze to, co wy widzieliście, też wyglądało podobnie, też sobie powoli wstawał, ale to był jakiś wyjątek, ewenement. Jak robiłem testy w ciągu tygodnia parę razy, przeważnie po odpaleniu były wielkie piki i skoki napięcia, więc on nie wyglądał tak równo. Przyspieszymy to, żeby nie marnować waszego czasu. I sobie zwolnimy w momencie, gdy już podniosę trochę obroty silnika, zobaczę, czy on podskoczy, czy nie podskoczy z napięciem. Pięknie trzyma parametry. Cały czas okolice 14, ani nie myśli dojść do 15. Podoba mi się to. Żeby mu tylko mocy nie brakło. W zimie grzane fotele, szyba tylna, lusterka, przednia szyba. To wszystko bierze dużo prądu. Zimy się boję. Pięknie to sobie chodzi, ale alternator sam w sobie jest dość ciepły. Powiedziałbym wręcz, że gorący. No, bardzo gorący. Powietrze z niego gorące dmucha. Raczej nie zagrzał się tak od silnika. Jest dopiero co odpalony przecież. Więc już pewnie się poci, żeby naładować akumulator. No i te wszystkie odbiorniki podstawowe zasilić. Aż sobie zaraz wezmę pirometr i zmierzę jego temperaturę. Kompresor klimy jest chłodny. 123 stopnie. Dużo jajka można smażyć. Od razu mogę powiedzieć, że dla porównania poszedłem do innego samochodu. Odpaliłem samochód, włączyłem wszystkie odbiorniki. Też osiągnął trochę ponad stówkę, jeżeli chodzi o temperaturę, więc w tym momencie przestałem się martwić. Zapachy, które się dostawały z tego alternatora, no były intensywne, ale to jest nówka. Farbą malowane, to wszystko musiało się wygrzać. Tutaj macie wykres, jak już wyglądała praca alternatora podczas jazdy normalnej. Standardowe obciążenie, czyli klimatyzacja na jakieś 20 stopni, radyjko, światła obowiązkowo i tyle. Pięknie to sobie pracowało. Jeździ do tej pory ten alternator. Zobaczymy w zimie, jak się sprawdzi. Kiedy sobie włączymy właśnie ogrzewanie foteli, szybę, czy on da radę. Może w międzyczasie zregeneruję ten alternator mój oryginalny, to wtedy będę podmieniał. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia.